Witam serdecznie wszystkich miłośników nieskrępowanej niczym rozwałki. Z tej strony znowu ja, ByQ, i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Duke Nukem Forever. Ewidentnie wpadłem. Upsi dupsi, dobra, ojej, ojej, dobra, co się tu dzieje? Aha. Czy to są czyjeś jądra? Czy ja to mogę... O, zaraz spróbuję. <laughs> Ostatnio obijaliśmy nawet czyjeś jądra. Ach, dobra, chyba starczy. Gdzieś wpadłem, ewidentnie gdzieś wpadłem. Boję się zapytać gdzie. Co ja tu mam? Co to jest? Co to jest? A, to jest chyba rakietnica, to może niekoniecznie. To jej chyba nie będę używał. Na razie przynajmniej, dobra. Tego... O, to da się niszczyć, okej. W ogóle rozdział nazywa się Lęgowisko. Nie wiem, o co chodzi i tak dalej, ale prawdopodobnie ma to jakiś tam sens. Przyciszyłem grę, a właściwie przyciszyłem, bo miałem blisko. O, oja, minki. Minki, ale mam maksymalną ilość minek. What the fuck? <laughs> Matko, ten dźwięk jak w alarmie samochodowym. Aha, dobra, czyli to jest strip mine. Okej. Pod dwójką mam tripa. Nie trypa, tylko tripa, w sensie pułapkę minową. Nie wiem, na wszelki wypadek to poniszczę, bo mam złe wspomnienia z innych gier. Aha.
Advance team my ass.
<laughs> No to wychodziło. Coś, urwanie głowy chyba macie, zdaje mi się. No dobra, weźmy rozpruwacza, bo ewidentnie sądzę, że on przyda się dalece, dalece, dalece prędzej niż to, co miałem wcześniej. Poniszczę te jaja, bo nie, mam wrażenie, że to może się źle skończyć. No niszcz się jajo, ty. No. Widzicie, wystarczy poprosić czasem. A tu co? Mogę ten teges? Dobra, spróbujmy to w to strzelić, nie? Dobra. Nie, no to idziemy do przodu. <clears throat> Tam nie zamierzam raczej skakać. Może noktowizja. Albo tak zwane patrzały Duke'a. Ej, no chyba ja muszę tam skoczyć. Chyba żebym tu mógł wejść, ale wychodzi, że nie mogę. No tak, po jakimś małym terenie się plączę nie wiadomo ile, nie wiadomo po co. No nie mogę z tym jajem. No w końcu, dobra. Mam wrażenie, że z tego mogliby wyskakiwać przeciwnicy, więc...
Okej, to wygląda jak jakieś miejsce, w które ja absolutnie nie chcę wpadać. No ale możliwe, że będę musiał, bo na razie to innej opcji nie ma. Ale to co to? Czemu okulary Duke'a nie pokazują tego? Tej siateczki, która tu jest. Nie, ja tego nie rozumiem. Dobra, może nie wiem, może trzeba jakoś inaczej pójść. Wzięliśmy tripa. Może gdzieś jest jakieś tajne przejście czy coś. Może trzeba coś wydupić w kosmos. O, właśnie, proszę bardzo. What the fuck? Czym ty byłeś? Dobra, nieważne. Najwyżej weźmie się sterydy i... O, nie, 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 ja tam nie idę. Oho! Prawie spadłem, prawie spadłem. O, nawet ładna grafika. Mogę potem się poślizgać. Tam jest jakiś sekrecik, albo nie, może nie. Wow, naprawdę, w sumie ładna grafika. <laughs> Sorry, tak mi już zostało. <laughs> A nie, no chyba niszczenie wszystkich tych jąder to byłoby jednak za dużo. Co się tam dzieje? Jakiś mój znajomy, coś, ktoś? Co tu się dzieje? No przestań. A, to ty byłeś pewnie i wyleciałeś i ja cię nie zobaczyłem. No cóż. Przykro mi, zagrałeś, przegrałeś, zagrałeś, zginąłeś. Trzeba było więcej sterydów jeść. Mamusia ci nie mówiła. <clears throat> What the fuck? Co to już nie żyje? Czy to żyje? Co to jest? Czuję się jak przepychaczka do kibla, albo nie wiem. What the Co się tu stało? Czemu to tak? Ja nie rozumiem. Halo, halo, gro, ja nie rozumiem. Czym ty jesteś? A ty czym jesteś? Mordę chcesz? Dobra, nie wiem. Ego mi nie maleje, więc idę dalej. Punkt kontrolny zapisany. <clears throat> O, jakie dźwięki za mną? Aha, drzwi się zasklepiły. No cudownie! Zajebista szpara, kurwa. Alienowski odbyt. Z zębami. Mogło być gorzej, mogła to być, kurwa, wagina z zębami. Podobno jest jakiś japoński horror, gdzie wagina ma zęby. Nie, nie, nie. Duke, nie wsadzaj tam penisa, proszę cię. Zrób wszystko, tylko nie...
Ooh, tight fit.
Dzięki, Duke. Thanks, Obama, thanks. Matko. A w ogóle czemu ego nie wzrosło? Ja tego nie rozumiem, gro. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, ciulać to. Nie wiem, jestem prosty człowiek. Coś się świeci na czerwono, to to strzelam. Dobra. To są te takie jakby macki, które chyba lepiej by było w nie wchodzić. W ogóle to... No tak, i pół życia w pizdu. Szczęście się odnawia. Ja chyba nie rozumiem, o co tu chodzi. Co to się świeci, czy jak?
Convenient.
No, może mogę to wydupić. A jakbym mógł to wydupić? Czemu tu się tyle rzeczy świeci? Ja nie rozumiem. Dobra, wydupiłem to? Nie, to dalej żyje. Dobra, bo mnie zaraz zeżre, no właśnie. I to zeżarło mi większość życia. Ugryzło mnie w dupę, że aż wyszło przełykiem. Dobra, czy tylko ja to nie ogarniam, czy jeszcze ktoś poza mną też? Tu się coś świeci. Tutaj w ogóle otwieranie drzwi za pomocą włożenia palca, kurwa, w szparkę. Zły dotyk boli całe życie, ja wiem. <clears throat> Zły dotyk boli całe życie. Dobry dotyk jakby dostarcza korzyści tylko przez chwilę. Nie, naprawdę.
Coochie coochie.
Naprawdę, serio? Znaczy zajebiste, ale poza tym... What the... Giniesz, nie giniesz? Czym ty jesteś? A, bo ja w szkło strzelałem. No fajnie, że akurat mam tyle amunicji, że ten... Też w ogóle strzelam, że to są te spermatofory, czy jak to się tam... Gili, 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 gili.
I thought this was exit only.
<laughs> Ej, Duke, Duke, co ja z tobą mam? Jak ja, biedny Bysio, mam tutaj jakichś głupich skojarzeń nie stosować? No niech mi ktoś powie, no. No niech mi ktoś powie. Staram się być... Ja to się staram być, kurwa, kulturalny. What the... No to se wybuchłem. No więc jeszcze raz.
Halo, halo, czy ty żyjesz? Czy ty... Nie wiem, to wygląda jak wrzód w odbycie. Jestem w kosmicznym odbycie, serio. I to najgorzej, że... To one? Co tu się dzieje? Czy one są gołe? What the fuck? Oddawajcie! Co wy im robicie? Kurwa, nie zapładniać mi ich tu. Nie na moich oczach. Macie po jajach za karę. Ale zaraz. Może ja mam do nich strzelać. W sumie to się świecą na czerwono. Ale na serio, świecą się na czerwono. Nie wszystkie. Dobra, nie ogarniam, więc idę dalej. Dajcie znać, jeżeli coś pominąłem. Nie wiem, jakąś możliwość uratowania ich czy cokolwiek. I dajcie mi znać, czy mam niszczyć te kurwa, te jaja, bo ja nie wiem. Z rozpędu niszczę, ale może to zły pomysł. Strzelba i dwa te granaty. No. Powiem tak, wszystko fajnie, ale myślę, że wyrzutnia rakiet może zadziałać lepiej. Nie sądzicie? No bo zobaczcie. No, czy ktoś może z tym dyskutować? O, patrz! Kurwa! Kurwa! Mać, ja pierdolę. Dobra, może tak.
Time to paint the town red.
O! Nie wiem, co to było, zabiłem. Aha, i teraz nie mogę przejść. No dobra, no to to było mało efektywne. Duke, wyłaź z tego trybu, bo nie mogę teraz przejść, chyba że mógłbym wydupić te drzwi, to co innego. Dobra, więc weźmy to. Niby dają strzelbę. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze się zastanowię. Co to się...
Don't want to be pregnant. Too young to be pregnant.
To jak to be pregnant? Zaraz, co to się... A wy macie gacie i zwisacie cycami do dołu.
Many Jaeger bombs.
Jägerbombs? Czy ja was mogę stąd uwolnić? Jakoś? Czy ty na mnie żygasz, maleńka? Czemu? Dobra, nie wiem, co się dzieje, ja to wszystko może lepiej ten... A, to może nie będę marnował amunicji na to w takim razie. Nie bardzo widzę metodę, jak wam pomóc. Poza zabiciem was i skróceniem waszych mąk bądź przyjemności. Dobra. To jest w ogóle... What the Nie, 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 nic z tych rzeczy. A w ogóle to... Trampolina jak mnie mam. Kurczę, coś mnie chyba ominęło. Coś czuję, że ten motyw musiał już kiedyś być zastosowany, tylko ja nic o tym nie wiem. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, czy kosmici w Duke'u zapładniali kobiety, w sensie nasze i ten? I w ten sposób się jakby, nie wiem, nowe gatunki tworzyli? Bo jeśli tak, to ja musiałem mnie coś ominąć. Może za młody byłem, jak w to grałem i ten... <laughs> I może coś mi umkło. Umkło, bo było blisko. Dobra. Nie wiem, jak coś, to wszystko mi dajcie znać, przypomnijcie mi, bo albo ja jestem nie w temacie, albo to nowy feature kosmitów. Jeżeli to nowy feature kosmitów, to ewidentnie kurwa trzeba skopać im dupskę.
I don't remember. Roofies? Who gave me roofies?
Dobra, może... Mogę z wami Łocie! Nie no, kształty masz całkiem spoko, słuchaj. Aha, ja nie mogę im pomóc w żaden sposób, jak nie mam.
Duke, what's happening to us?
Looks like you're fucked.
<laughs>
Duke, it was our first time. I mean, with an alien. Duke, we'll get the weight off in like a week, we swear.
What the...
Duke!
What the fuck? Kurwa.
You little bastards. That queen bitch mother of yours is gonna pay.
Aha, no dobra, to już przynajmniej wiemy, jak to wygląda. Rozumiem, że moje ulubione dziewczynki zostały rozpitolone na... Klepnij.
Strange silicone-based life form.
Nie, czy to są cycki silikonowe?
Time for an examination,
Pregnant she is.
I jeszcze z tego leci mleko, naprawdę? <laughs> Ja pierdolę, zajebiście.
You got milk?
Ty też się tak da? Kurwa, to był nasz pierwszy raz z kosmitą. Nie, ja w ogóle, nie, ja nie mam pytań. Żadnych, ja już w ogóle nie mam pytań.
Morning sickness.
Morning sickness. Kurwa, czy wy wszystkie naprawdę zostałyście zapłodnione przez jednego kosmitę? Nie no, Mister Ruchodełko, ewidentnie. No, tylko wiecie co za nim, bo tam chyba się szykuje arena, to tylko sprawdzę jedną rzecz.
I thought it was safe to swallow.
<laughs> Dobra, zasuwamy, chuj z tym. Cześć, hej, dzień dobry, przyszedłem zrobić wpierdol. What the... Czemu wy je tak rozpizgujecie? Czemu? Dlaczego? Aha, czy jak podejdę, to tym bardziej, tak? Fajnie. Ale cycki zostają, nie? Nie, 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 nie.
To swallow.
Aha, no to mam lekko przedymane. Co ja mam z wami zrobić, małe kosmity? Zabrakło mi amunicji, mówił wam to ktoś?
I want my daddy.
No, trzeba by... Jezu, dobra, dolna połówka jest dalej do użytku. Zabrakło mi amunicji, co ja mam z tym zrobić?
Oh my god. The babies, they're kicking already.
A ty jeszcze żyjesz. Dobra, powiem tak, przynajmniej któraś ma jeszcze o co płakać. No, nie, poniszczę tak dla zasady. Tu jest jakieś światełko w tunelu. Może to jest jakaś opcja. Tylko że... No nie chciałbym nic mówić, ale... Ja z tymi kolesiami wolałbym nie ten teges. No, przynajmniej mam czym strzelać, nie? Czym wy jesteście? Ech. Dobra, przestań mała żygać i jakby zrób coś ze swoim życiem. Aha, czyli to rozumiem.
I don't remember.
<laughs>
Roofies? Who gave me roofies?
Przepraszam ludziska, ale mój mózg musi to przetworzyć. Przepraszam, zaćłem się. Zaćłem się i tyle. Tyle mogę wam powiedzieć. No.
Nie mogę trafić w tych kosmitów, to ja teraz mogę powiedzieć.
Little shit.
Nie wiem, one rosną później, czy jak? Czy to o to chodzi? A, jasne, rozumiem. Jak wyłączę pole siłowe, jakkolwiek to zrobię, to wtedy tamte też wyskoczą i zaczną mnie atakować. Punkt kontrolny zapisany. A ja mam to zabić chyba. O. Ale nawet nie zabić, ono się po prostu chowa. Aha. No dobra, teraz mam przetoczyć kulę tam do... No dobra, no rozumiem. What the fuck? Łatwo padają. Dobrze jest. Myślałem, że będzie dużo gorzej. To z samym pistoletem można ich zarypać. Easy peasy, jak to mawiają. O, no może nie aż tak całkiem. Ej, ale to jest motyw z Half-Life'a normalnie. Przecież dokładnie takie wielkie mózgowce wysyłały takie kule świetlne w naszą stronę.
Oh yeah, there's more where that came from.
Naprawdę, to jest motyw normalnie z Half-Life'a wzięty, zerżnięty. Wow. Tylko ono trochę wygląda trochę bardziej dziarsko.
Take your tentacles back to Japan, you freak.
<laughs> To było dobre. Zabierz swoje macki z powrotem do Japonii, dziwaku. No, hentai.
I don't want to be pregnant. Too young to be pregnant.
Już jesteś głupiutka ty. Już jesteś ściążona, zaciążona, przykro mi, już wpadłeś. Nic na to nie poradzisz. Dobra, ja sobie zamieszam herbatkę. I zobaczmy może, od czego się zacznie ten cały fragment gry. Co, tego też zapłodniliście? Trup powinien mógł mieć broń lub inne przedmioty.
Thanks for hanging out.
Mnie też to... No dobra, tłumaczenie takie sobie. Czekajcie, bo to tak. A jak to zrobić, żeby to... Co, jak go pierdolnę, to co? Aha, no po prostu mam go okładać jak popierdzielony i wtedy przedmioty zaczną do niego wypadać. Nie no, w sumie fajnie. W sumie fajnie. No, trip mine'a rzucimy. A, to te macki to są. Dobra. Z choinki się urwałeś? Ej, piwo miał przy sobie. Nie no.
<laughs>
<laughs> No tak, tylko dobrze, że są te okularki Duke'a, bo...
So wrong, yet so right.
Ale też czujecie, że to się szykuje grubsza, grubsza, grubsza rozpierducha, co nie? Bo to tak... To czuć. Dobra. Może weźmy tych znajdziek, tych ładnych minek. Skoro możemy, to czemu nie? Skoro tyle tego dają. Uuu, snajperka. Znaczy, tak? Tak. To jest takie przykre, że ja ich okładam po śmierci jeszcze. Ohoho. Dobra, może... Mogę to podnieść w jakiś sposób? Nie bardzo, co? Dobra, to ja może się od tego odsunę, powiedziałem. Dobra. Odsunę się, wysadzę to. No i ten. I fajnie. Co tam jest w dole? Po prostu wielka dziurwa, tak? Dobra, to tam na razie nie chcę wpadać. To wiecie co zrobię? To chyba wymienię... A nie mam 5 rakiet, ojej. No dobra, no to powiedzmy, że wymienię ten pistolet na tego rozpruwacza. No i dalej się już będziemy, że tak powiem, bawić i zabawiać cycochami zwisającymi ze ściany już w kolejnym odcinku. Także zapraszam Was bardzo serdecznie, no i cóż, zachęcam do zostawienia komentarza, dajcie znać i w ogóle powiedzcie mi, co się tu dzieje, bo ja mówię szczerze, troszeczkę chyba gdzieś zgubiłem wątek. <laughs> Nagle cyce ze ścian, nagle zapłodnione ludzkie kobiety przez kosmitę, a z ich brzucha wychodzą małe pierdki, które chcą mnie zjeść i w dodatku jakby na tyle gwałtownie, że dolna część zostaje do użytku, a górną część człowieka wysadza. No, znaczy powiedziałbym życie, ale osobiście się jeszcze z takim czymś nie spotkałem. Więc tak, dobra, jeszcze raz dzięki, cześć, trzymajcie się zdrowo i najlepszego w nowym roku, bo cóż, pierwszy odcinek chyba wrzucam taki, podejrzewam, noworoczny. Dobra, tyle, cześć.